Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać coś, co już raz pokazywałem na zdjęciu. Jest to silnik Lister. Prawdopodobnie LD1. Nie znam się niestety na tych silnikach, to jest angielski silnik, ale mówię najprawdopodobniej z tego względu, że wysyłałem zdjęcia tego silnika do kolegów, konkretnie do kolegi Grześka z Muzeum Silników Stacjonarnych w Konieczkowej, co też Wam polecam, jak gdzieś w tamtych rejonach jesteście, to ja tam jeszcze nie byłem, ale sądząc po tym, na ile właściciele, twórcy tego muzeum, na ile są zorientowani w silnikach i jaka tam jest kolekcja duża, co widziałem na zdjęciach, to naprawdę warto. Konsultowałem to, no i właśnie tutaj Grzesiek mi zasugerował, że to jest model LD1. Silnik, co też chciałem podziękować Karolowi z Małopolski, tam okolice Skawiny, jak dobrze pamiętam. Ten silnik miał iść na złom, natomiast szkoda mu było po prostu się z tym no, od tak to oddać. No i gdzieś tam znalazł nasze namiary i podarował nam ten silnik. Jest on niekompletny. Brakuje tutaj na pewno pokrywy klawiatury, zbiornika paliwa. To tak na szybko, co można powiedzieć. Tutaj jakieś pokrywy z tej strony, gdzie powinny być popychacze. Samych popychaczy brakuje. Tutaj tej dolnej pokrywy karteru, więc nie jest on kompletny, więc uruchomienie go nie będzie takim prostym zadaniem. Tym bardziej, że to wszystko tutaj stoi. Pompa wtryskowa, jak zobaczcie, tu są jeszcze do niego części, które były w komplecie. Są dwie klawiatury, też ciekawe, bo są osobne po prostu. Z reguły na jednej podstawie są dwie dźwigienki. Tu są podkładki jakieś pewnie regulacyjne. Sądzę, że służące do ustawienia w ten sposób kąta wtrysku, bo być może tutaj się reguluje ten kąt wtrysku za pomocą zmiany jakby skoku długości tego trzpienia, tak jak w Zetorze 25 się to poprzez regulację długości popychacza pompy robi. Tu kowadełko pewnie do przykręcenia, do przyciśnięcia wtryskiwacza, który jest tutaj z kolei. I co? No i głowica. Głowica jest z taką dodatkową budową. Tu wszystko stoi. Kolektor, widzicie, powietrzem chłodzony silnik. Zarówno w cylindrze, jak i w głowicy jest użebrowanie. Tak, tutaj na pewno jest do wtryskiwacza ten Wtryskiwacz tu na pewno przychodzi w ten sposób i później się go tutaj przyciska w ten sposób. No, brakuje sprężyn, tu pod tej miseczki, zabezpieczeń zaworowych. Miseczka jedna jest pęknięta, ta, która jest. No, zabezpieczenie może jakieś by się dobrało. Tu jest zapewne smarowanie klawiatury. Tak więc no nie jest to rzecz kompletna, ale to nie oznacza, że nie uda się tego kiedyś uruchomić. Na pewno nie jest to temat taki na już, bo no, znalezienie tych części, nawet się nie orientuję, jak z tym jest, bo to jest, tak jak wspomniałem, silnik angielski, więc nigdy się tym tak mocno tymi silnikami nie interesowałem, więc nie wiem, jak jest z dostępnością części. Być może są dość proste. Muszę z Rafałem porozmawiać, który sprowadza części do angielskich, między innymi ciągników. Może coś uda mu się tam namierzyć. Tu jeszcze cylinder, to wszystko będę chciał sobie zakonserwować, żeby ta korozja już nie postępowała. On był rozebrany, widać, wiele lat temu. Tą głowicę również, wtryskiwacz, wszystko namoczyć, pompa wtryskowa. Jeszcze z tabliczką taką na miarę czytelną. Widzicie? Angielska. Ciekawe, czy to funkcjonuje. No i tutaj te mechanizmy widoczne. Tu korpusy są aluminiowe, blaszana obudowa. Najpierw myślałem, że to jest żeliwo może, bo takie tutaj z odlewem, albo aluminium, natomiast to jest blaszane, widzę wytłoczka. Tutaj troszkę podgięta już, gdzieś jakby przerzucany. Się musiało to podgiąć. No i tłok z komorą w tłoku, więc wtrysk bezpośredni. Głowica od spodu jest płaska. I tutaj o dziwo to pracuje, na panewce korbowód pracuje. Wał też się obraca, tylko że w tej chwili stoi na kole zamachowym. O, ale widzicie, wał się obraca, więc z tym nie ma takiej tragedii. Tutaj też są na pewno koła zębate napędu rozrządu. No i troszkę skrzywione koło pasowe z takim tu wycięciem, które coś to napędzało. Nie wiem, do czego on mógł służyć. Może ktoś z Was ma taki silnik, bo pewnie głównie oglądają nas właściciele ciągników, ale myślę, że trochę traktorzystów też, to znaczy silnikowców też ogląda, więc może ktoś tam akurat ma coś takiego. Tu już widać, pokrywa była odkręcana, jeszcze została na dwóch śrubach, więc może się okazać, że to w ogóle tam w środku jest puste, chociaż obraca się, zazębione jest tutaj, więc koła zębate są. No i tak ten silnik wygląda. Nie wiem, jakie to są lata produkcji, muszę dopiero poszukać, ale gdzieś 40., 50., tak mi się, może 60.
Bliżej chyba 50., 60. podejrzewam, sądząc po tabliczkach i tak dalej, że do takiej jakości jest fajnej ta tabliczka. Natomiast trzeba pamiętać, że poza naszym krajem często te wykonanie tych różnych detali było troszkę lepsze i troszkę inną technologią, przez co no, to, co u nas wygląda, można mniej więcej oszacować lata po jakości wykonania, po tym jak to jest wykonane po technologii i wygląda załóżmy na 60. lata, to równie dobrze na zachodzie mogło być robione w latach 40. końcówce na przykład. Także chociażby instrukcje, ja zawsze mówię, że takim przykładem sztandarowym takich rzeczy to są instrukcje obsługi, które z reguły po wojnie były wykonywane na takim papierze, który po latach to już jest pożółkły i tak dalej. Jakość tych zdjęć często wiele do życzenia, że tak powiem, zostawia. Natomiast w przypadku zagranicznych publikacji, jak chociażby mam taką instrukcję chyba z 23 roku do ciągnika Fordson F. Co ciekawe, jest to instrukcja wydana w języku polskim, bo te traktory były sprowadzane do Polski. Natomiast drukowana była w Danii, w Kopenhadze, jak dobrze pamiętam, i tam jakość tego papieru to jest taki prawie że kredowy papier. Fotografie te czarno-białe, tych wszystkich, te ilustracje są bardzo czytelne, bardzo fajne, także to tak przy okazji taka ciekawostka. Zresztą przedwojenne książki polskie czy też zagraniczne w ogóle mam wrażenie, że były jakoś tak lepiej dopracowane, może dlatego, że wtedy te sprzęty były bardziej skierowane raczej dla osób no, majętnych. Po wojnie to miało być, że tak powiem, szybka budowa kraju i tak dalej, więc nie ma się w sumie czemu dziwić. Natomiast różnice takie są i nie da się temu zaprzeczyć. Silniczek ciekawy, nieduży dieselek. Fajnie by było go kiedyś uruchomić. W internecie jak sobie wpiszecie Lister, czyli nazwę tutaj tą z tej wytłoczki Lister LD, czyli Lucyna Danuta 1, to takie podobne właśnie silniczki są pokazane, jak pracują, więc możecie sobie pooglądać, posłuchać, a miejmy nadzieję, że też ten nasz kiedyś się odezwie. Jeśli się go nie uda skompletować do tego stopnia, żeby go uruchomić, no to chociaż go kiedyś po prostu rozbierzemy, wyczyścimy na tyle, na ile się uda, zakonserwujemy, dorobimy jakieś te boczne pokrywy, takie chociaż z blachy, skręcimy w jedną całość, jakoś tam odmalujemy i będzie takim eksponatem. No eksponatem typowym, nie będzie maszyną w ruchu, będzie takim eksponatem stacjonarnym. Także zobaczymy. Może się kiedyś uda jakąś ekspozycję stałą zrobić, to byłoby w sam raz. Także to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do lajkowania, łapki w górę mile widziane. No i oglądajcie kolejne filmy. Pozdrawiam.
No ja tak gadu gadu o tym silniku, ale jeszcze zapomniałbym podziękowania też dla Michała, który mi ten silnik odebrał, przechował i przy okazji przywiózł do Lubecka, gdzie go mogłem przechwycić. Także no bez tej pomocy pewnie ta akcja no, spaliłaby na panewce, a Michał już ileś razy pomagał mi coś tam zwozić ze swoich rejonów i przechowywał u siebie, także to też jest fajnie, jeśli można na kogoś takiego pewniaka liczyć. Także dzięki raz jeszcze. Natomiast silnik, no tak jak widzieliście, jest jaki jest, ale bo tam ktoś, jak wrzucałem zdjęcie na Facebooku, zapytał, czy będzie uratowany. No to odpowiadam, uratowany to on już jest, <laughs> bo na złom nie trafi. Natomiast czy będzie uruchomiony, czy uda się go skompletować, no to czas pokaże. Nie jest to projekt taki, który planuję zrobić w najbliższym czasie, bo jest dużo innej roboty, takiej pilniejszej i rozpoczętej już, więc nie chcę zaczynać niczego nowego. Natomiast no nic złego, że tak powiem, ten silnik już nie, mam nadzieję, nie będzie miał okazji zaznać. Także na złomie nie wyląduje. W ostateczności po prostu będzie takim eksponatem, jak wspomniałem, no nieczynnym, typowo wystawowym.